Wyjątek w obostrzeniach: żłobki i przedszkola otwarte od 19 kwietnia. Od poniedziałku, 19 kwietnia, otwarte będą żłobki i przedszkola. To jedna z decyzji dotyczących obostrzeń, które w środę ogłosił rząd. Pozostałe restrykcje zostały przedłużone. Podjęliśmy decyzję o przedłużeniu obowiązywania restrykcji do 25 kwietnia, powiedział na konferencji minister zdrowia Adam Niedzielski. Wyjątki od tej zasady dotyczyć będą przedszkoli, żłobków i sportu na świeżym powietrzu. Od najbliższego poniedziałku dzieci będą mogły wrócić do przedszkoli i żłobków, powiedział minister. Przedszkola i żłobki otwarte. Podczas konferencji prasowej szef resortu zdrowia wyjaśnił, że głównym kryterium decyzyjnym, jeżeli chodzi o podejmowanie decyzji dotyczących obostrzeń, jest kwestia obłożenia łóżek i respiratorów. W tej chwili to obłożenie jest na średnim poziomie, rzędu 75%. Przy czym warto zwrócić uwagę, że przy respiratorach te wskaźniki są nieco wyższe, wskazał. Zdaniem Niedzielskiego oznacza to, że mniej więcej w perspektywie ponad tygodnia mamy stabilizujący się trend. Ale zwróćmy uwagę, że ta stabilizacja obłożenia łóżek i respiratorów jest na bardzo wysokim poziomie. To w tej chwili jest główną przesłanką do tego, że podjęliśmy decyzję o przedłużeniu obowiązywania restrykcji o tydzień. To przedłużenie obowiązywania restrykcji o tydzień ma jeden wyjątek. Ten wyjątek dotyczy przedszkoli i żłobków, czyli już od najbliższego poniedziałku dzieci będą mogły wrócić do przedszkoli i żłobków, poinformował. Szkoły nadal zdalnie. Uczniowie wszystkich klas szkół podstawowych, szkół ponadpodstawowych, słuchacze placówek kształcenia ustawicznego oraz centrów kształcenia zawodowego uczą się nadal zdalnie.